Olsztyn zamierza kupić 11 elektrycznych autobusów komunikacji miejskiej, 6 12-metrowych i 5 18-metrowych.
Wymagamy od dostawcy tych autobusów, że autobusy będą w każdych warunkach pogodowych olsztyńskich przejeżdżać minimum 300 km na jednym ładowaniu baterii.
Do tego zajezdnie przy ulicy Kołobrzeskiej oraz Alei Sikorskiego zostaną wyposażone w 11 ładowarek o mocy 150 kW. Przetarg potrwa do 17 września.
Dostawa 11 autobusów elektrycznych jest częścią większego projektu związanego z ekotransportem. Cała wartość tego dużego projektu jest oszacowana na 130 milionów złotych.
W Olsztynie elektryki pojawią się za 2 lata, w maju. Wcześniej, bo już we wrześniu tego roku, do zajezdni Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego ma trafić 10 autobusów hybrydowych. Spotkania mieszkańców miasta z radnymi to nowa inicjatywa władz Olsztyna.
Jest to oczywiste prawo każdego olsztynianina i każdej olsztynianki, nas wszystkich, żeby komunikować swoje potrzeby. To oczywiście się dzieje.
Zdaniem lokalnych działaczy partii Razem lepszym rozwiązaniem byłby osobisty udział olsztynian w sesjach.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest sprawa kontrowersyjna i będziemy dążyć do tego, żeby mieszkańcy Olsztyna mieli głos na Radzie Miasta.
W ocenie radnego Piotra Pancera udział mieszkańców w posiedzeniu byłby skomplikowany. Rozwiązaniem mają być właśnie otwarte spotkania. Pierwsze z nich odbędzie się 2 września. Żołnierz 16. Dywizji Zmechanizowanej, który służył na polsko-białoruskiej granicy, został ranny. Żołnierze interweniowali podczas próby nielegalnego przekroczenia granicy w pobliżu miejscowości Czeremcha na Podlasiu.
Żołnierze starali się udaremnić to przekroczenie i jednocześnie ująć te osoby, którym już udało się nielegalnie przekroczyć granicę. W wyniku prowadzonych działań jeden z żołnierzy doznał urazu lewej ręki w czasie użycia środków przymusu bezpośredniego.
W ręce mężczyzny wybuchł granat hukowy. Żołnierzowi została udzielona pomoc, po czym został przetransportowany do białostockiego szpitala. Jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Poszkodowany jest żołnierzem 16. Dywizji Zmechanizowanej, której dowództwo mieści się w Olsztynie. Postępowanie wyjaśniające prowadzi Żandarmeria Wojskowa w Białymstoku. Rolnicy z Żuław nadal liczą straty po gwałtownych ulewach z końca lipca. Liczą też na pomoc rządu, a oczekiwania są sprecyzowane.
Od Ministerstwa Rolnictwa oczekujemy rekompensat.
Żadne kredyty nas nie urządzają, bo to jest zachwiana zdolność finansowa. Stracili wszyscy rolnicy na poziomie 30%, w zależności od upraw. Warzywa i okopowe, jak ziemniaki, to jest 100% strat. Wszystko zgniło.
Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi zapowiedziało wsparcie dla poszkodowanych rolników w wysokości 69 milionów złotych, przekierowanych z innych funduszy.
To jest dodatek. To, co mamy w dużej rezerwie, po to od początku roku staraliśmy się zabezpieczyć pieniądze na takie sytuacje.
To wsparcie rolnicy mają otrzymać w październiku. W województwie warmińsko-mazurskim ulewy zniszczyły ponad 700 gospodarstw o powierzchni prawie 24 tysięcy hektarów. 6 miliardów złotych ma kosztować modernizacja dwutorowej linii Białystok-Ełk. Do przetargu na realizację najdłuższego w Polsce odcinka trasy Rail Baltica stanęło 6 oferentów.
Otworzyliśmy w ostatnim czasie oferty w tym przetargu. W tej chwili najtańsza z nich to jest około 4,5 miliarda złotych, przy czym te oferty są badane i ten przetarg nie został jeszcze rozstrzygnięty.
Zakres prac jest ogromny, bo powstanie dwutorowa linia licząca ponad 100 km. Będą nowoczesne przystanki na trasie, na skrzyżowaniach z drogami przejazdy bezkolizyjne. Pociągi pasażerskie mają tędy jechać z prędkością 200 km na godzinę. Podróż z Białegostoku do Ełku potrwa 55 minut.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo jest to potrzebne.
To już powinno być dawno zrobione, bo dojazd do Gdańska prawie ponad 5 godzin, wie pani co, no trzeba w ogóle coś usprawnić z tą koleją. Powinni inwestować w kolej.
Według aktualnego harmonogramu zmodernizowaną trasą Białystok-Ełk pasażerowie mają pojechać za 4 lata. Za miesiąc na uczelnię wrócą studenci. Kaja Rozmysłowska studiuje edukację artystyczną na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Ze względu na swojego pupila nie mogła zamieszkać w akademiku. Szukała więc mieszkania. To droższa opcja, dlatego musi naukę połączyć z pracą.
Absolutnie nie jest to łatwe, ale kwestia jest tutaj dogadania się z pracodawcą. Jest elastyczny grafik, też układany gdzieś w dużej mierze pode mnie.
Ceny mieszkań w Olsztynie różnią się od siebie w zależności od lokalizacji, powierzchni oraz wysokości czynszu administracyjnego.
Przy takich kawalerkach no to musimy liczyć się ze wszystkimi kosztami, że to będzie około 2000-2200. A jeśli chodzi o te mieszkania większe, no to już tam się zbliża do 3000.
Na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim studiuje około 17 tysięcy studentów.